Nie zatankujesz na stacji. Rząd najwyraźniej zmienił zdanie i do projektu ustawy, która ma dokonać zmian w ustawie o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi oraz innych powiązanych ustaw, wpisał teraz zakaz sprzedaży alkoholu na stacjach benzynowych. Oznacza to, że jeżeli ustawa przejdzie przez Sejm i Senat oraz uzyska podpis prezydenta, to alkohol zniknie ze stacji benzynowych. W efekcie nie będzie można kupić na nich wina, wódki czy piwa. Uniemożliwienie nabywania napojów alkoholowych w miejscach koncentrujących się na obsłudze kierowców stanowi kolejny krok w stronę redukcji powszechności alkoholu i łatwego do niego dostępu, napisano w uzasadnieniu. Alkohol ma być trudniej dostępny. Resort zdrowia, który jest inicjatorem tej zmiany, zdaje sobie sprawę, że obecnie alkohol na stacjach stanowi 2% całej sprzedaży alkoholu w Polsce. Jednak zmiana ma na celu ograniczenie całodobowej dostępności trunków, a także zmniejszenie gęstości rozmieszczenia punktów sprzedaży alkoholu. Dodatkową zmianą ma być przeniesienie sprzedaży alkoholu w sklepach na wydzielone stoiska. I tym razem ma dotyczyć to wszystkich, a nie tylko tych o mocy 4,5% z wyjątkiem piwa. W wielu sklepach będzie to wymagało dużych zmian. Alkohol przez internet tylko z odbiorem własnym. Rząd chce też uregulować sprzedaż alkoholu na odległość. Obecne przepisy są relatywnie niejasne, ale propozycja zmian sprawi, że sytuacja będzie klarowna. Alkohol będzie można sprzedawać przez internet czy na odległość, ale możliwy będzie tylko odbiór własny. Przedsiębiorca będzie mógł sprzedawać swoje trunki z odbiorem u innego przedsiębiorcy. Czyli na przykład mały producent nalewek z Podlasia będzie mógł sprzedawać swoje wyroby przez internet z odbiorem dla klienta w sklepie pod domem. Kluczowym elementem będzie jednak identyfikacja klienta. Sprzedawca wydający towar będzie zobowiązany do potwierdzenia tożsamości nabywcy oraz odmówi wydania towaru osobie innej niż ta, która została wskazana jako kupujący. Marek z Luwłas, KS Meteo Business.